Cześć, tu Zeratul z tej strony, zapraszam do kolejnego programu PS3 Site TV. W dzisiejszym programie Final Fantasy XIII, kolejna mocna gra wydana w marcu, długo na niego musieliśmy czekać, gra w developingu była parę lat, ale w końcu oto jest.
Run if you want.
Ja specjalnie wybrałem taki mały fragment gry, gdzieś w środku gry jest to chyba bodajże piąty czy szósty chapter, a tutaj taki filmik przerywnikowy, który może zryć beret, bo wygląda naprawdę bajecznie. To, co się dzieje na ekranie, to tylko chyba Square potrafi robić takie filmiki. FMV, o ile się nie mylę. No i po prostu bajecznie. Tutaj mamy na ekranie głównego bohatera Snowa, jeszcze jest Fang, a reszta drużyny gdzieś tam się rozlazła na boki i zaraz zobaczycie gameplay.
Keep your pants on.
Ogólnie fabularnie, jak to w finalu, mamy dużo bzdur, ale jest ogólnie fajnie.
You just
Jeżeli ktoś jest fanem finala, to fabularnie na pewno mu się spodoba.
Been making promises.
Wprawdzie moim zdaniem najlepsza fabuła i tak była w dziesiątce i siódemce, ale trzynastka naprawdę może się podobać i świat wykreowany w tej grze jest całkiem sympatyczny.
Why aren't you? See how long it lasts.
Mamy duże miasto lewitujące tak naprawdę nad planetą, miasto takie państwo Kokon stworzone przez istoty zwane Fal'Cie albo l'Cie, zawsze mi się to myli, ale bodajże Fal'Cie. I ogólnie osobniki l'Cie to są wrogowie mieszkańców Kokon. My niestety stajemy się tymi l'Cie, więcej spoilerów nie chcę rzucać. Jeżeli macie grę, to możecie zawsze wejść do database, ja to pokażę wam później na filmiku. Tutaj pokazuję tylko, że jak podejdziemy do save'a, to możemy zrobić upgrade broni, możemy zrobić zakupy, możemy zrobić oczywiście save'a. Teraz wszedłem do menu głównego i tu pokażę wam Paradigm. Paradigm to są nasze klasy, dzięki nim możemy zmieniać w czasie walki klasę, jaką posiadamy. Może być na przykład komando, czyli zwykłym takim atakującym, albo takim tankiem, który blokuje, to znaczy na pewno z MMO. Możemy być po prostu medykiem, czyli tą osobą, która leczy naszą drużynę. Ravager to tak naprawdę taki mag, który rzuca tam fire albo thunder, obojętnie jaki tam czar. Można odpowiedni paradigm wygenerować i tu musimy wybrać odpowiednią klasę, każdy z zawodników ma odpowiednią klasę, zazwyczaj po trzy mają, tak więc można spokojnie dobrać odpowiedni paradigm, można go wygenerować automatycznie, nie musząc się babrać, tylko wybieramy, czy chcemy być ofensywni, defensywni, czy po środku. Teraz zjazd mały windą. Jak widzicie, graficznie gra prezentuje się bardzo dobrze, ale niestety widzicie na małej minimapie jest to bardzo liniowa produkcja. Podążamy wąską ścieżką przez praktycznie całą grę i nic się ciekawego nie dzieje. Ja jeszcze nie doszedłem do momentu, w którym wchodzę niby na tą wielką polanę, tak więc nie mogę powiedzieć, że gra jest otwarta pod koniec, ale z tego, co słyszałem, jest. Teraz kolejna rzecz, czyli upgrade'y.
Jeżeli pamiętacie Sphere Grid z Finala 10, to jest coś na ten wzór, ale niestety moim zdaniem to też jest takie prowadzenie po sznurku. Z każdą walką zdobywamy punkty CP. Te CPLE możemy wydawać później na zwiększenie HP, czy zwiększenie siły, czy zwiększenie ilości zadawanych obrażeń. Nowe czary dostajemy, ale to też jest takie praktycznie wodzenie po sznurku z małym tam drobnym rozgałęzieniem. Co jest wyborem? Możemy odpowiednio wybrać, którą klasę chcemy upgrade'ować odpowiednio. Tutaj jakiś ekwipunek też mamy. A teraz przejdziemy już może do tego datalogu. Tutaj mamy wszystkie eventy w grze. No to jest akurat piąty rozdział w grze. To jest, jak widzicie na odcinku, tam mam chyba bodajże 8 godzinę. Tak więc jeżeli na przykład odłożycie grę na półkę, bo będziecie grać w God of War'a czy w Just Cause 2, to możecie później po jakimś czasie wrócić i przeczytać, co się fabularnie wcześniej wydarzyło. To mnie się osobiście bardzo podobało i przypadło mi do gustu, bo <laughs> nie jednego RPG odłożyłem na dłuższy okres czasu na półkę. Przykładem na przykład Lost Odyssey na Xboxa 360 wróciłem po 3 miesiącach, nie za bardzo pamiętałem, co się wydarzyło w grze. Musiałem sobie dopiero powoli przypomnieć. Teraz na ekranie walka, to jest taki fajny element tej gry, naprawdę się może podobać. Może nie na początku rozgrywki, pierwsze 3-4 godziny to jest taki tutorialek, zapoznanie się, a później już mam coraz bardziej wymagających przeciwników, chociaż gra i tak jest prosta i musimy zmieniać te paradigm. Paradigm to po prostu zmiana naszych klas, jak już wcześniej mówiłem. Ustawienie ofensywne to nasza Lightning, czyli ta rudowłosa piękność będzie atakować jako komando, czyli ataker, a my generalnie jako Hope to mamy głównie magię. Magię mamy i możemy leczyć. Ja odpowiednio dobrałem te paradigm, te walki na razie nie będą takie trudne, więc to tylko takie szybkie. Pod koniec każdej walki dostajemy ocenę, najwięcej 5 gwiazdek, najmniej 0. Za każdą oczywiście walkę dostajemy też odpowiednią ilość punktów i możemy zdobyć jakieś ciekawe magiczne przedmioty. Tak więc jest naprawdę sympatycznie, typowy final, jak to było w poprzednich odsłonach gier. To jest kolejna walka w menu, podróżując po mapie, bo nie ma takich randomowych walk, tylko po prostu widzimy przeciwnika na ekranie, to jeżeli nas zaatakuje albo my go zaatakujemy, to zaczyna się walka, ale możemy nałożyć specjalne ochrony, które na przykład albo zrobią nam power-upa, że nasz pasek, tutaj mamy 3 akurat paski do zadawania obrażeń, szybciej się napełni, albo możemy na przykład zrobić, że będziemy niewidzialni. Jeżeli będziemy niewidzialni i zaatakujemy, to wtedy mamy taki jakby atak zaskoczenia i możemy szybko napełnić pasek staggera. To jest ten w prawym górnym rogu. Jeżeli napełnimy pasek staggera, to nasza postać automatycznie zadaje ileś tam więcej obrażeń. To, co teraz zaprezentowałem, to taki skan, taka technika. Ten pasek pod, jak patrzycie na Hope'a, to mamy HP i mamy jeszcze taki jeden żółty pasek. To jest pasek, który ładujemy w zależności od zadanych obrażeń na przeciwnikach. Jeżeli go naładujemy odpowiednio, to możemy odpalić jakiś tam atak, trzęsienie ziemi, na przykład Hope'em, albo Lightning może wezwać summona. Nie chcę zdradzać tu fabularnie, jaki to jest summon, ale jeden z tych, którego mieliście okazję spotkać w wcześniejszych finalach. No i ogólnie, jeżeli naładujemy tego staggera, cała walka sprowadza się do tego, żeby naładować staggera, to zadajemy więcej obrażeń, szybciej pokonujemy przeciwnika. Tak więc trzeba bardzo sprytnie dobierać ataki i je mieszać ze sobą. Pamiętajcie, że w czasie walki mamy tylko wpływ na jednego przeciwnika, tak więc jeżeli nasza drużyna atakuje, to dobrze też te zaatakować, bo ten pasek staggera ma większe szanse się naładować. Więc ja tu podróżuję po tej wąskiej ścieżce, która się tak troszeczkę rozgałęziła. I idziemy dalej, kolejna walka, ta będzie akurat bardzo chyba prosta i krótka. Jakieś takie meduzy chodzą po ziemi, brzydkie meduzy, trzeba je zbesztać. Ogólnie jak zauważyliście, mamy Auto Battle System, czyli automatyczna bitwa. On po prostu, ten system automatycznie dobiera nam atak i sami nic nie robimy, tylko wciskamy A. Możemy też oczywiście za pomocą abilities wybrać, który atak wybieramy. Ja lubię się bawić Firą, zdzirą, jak ja nazywam, przepraszam za słownictwo. Szybka walka, jak już mówiłem, i całe 5 gwiazdek, tak więc maksymalna ilość punktów. Przechodzimy dalej, niedługo będziemy mieć walkę z minibossem. Ogólnie gra mi się bardzo podoba i mogę ją polecić, w szczególności jeżeli byliście fanami poprzednich finali. Dla mnie najlepsze finale to dziesiątka i siódemka. A ósemką też nie pogardzę, bo naprawdę mi się podobała, szczególnie opening. Opening był w ósemce najlepszy opening chyba w grach, jaki kiedykolwiek spotkałem. Tyle emocji, ile miał. Za to w Final dziesiątce początek mnie po prostu rozłożył na łopatki. Muzyka Uematsu i słowa Tidusa. Posłuchaj nas, to może być nasza ostatnia szansa. Po prostu miazga. I tutaj niestety nie mamy czegoś takiego, a poza tym Uematsu nie tworzył muzyki, no ale chłopak, który tam pisze muzykę do Finala 13, akurat sobie radzi i jest naprawdę sympatyczna. Tu już ten ostatni pojedynek z minibossem, to możecie po prostu obserwować, jak ja skanuję go, ładuję pasek staggera, staram się zabrać więcej obrażeń. Jak widzicie, szybkie przełączanie Paradigm i praktycznie nie ma szans, żebym zginął. Tak więc naprawdę gra jest prosta. Może gdzieś tam później dopiero się robi trudna. Ja jestem chyba bodajże teraz na chapterze 7 dopiero, tak więc jeszcze trochę przede mną. Ale polecić mogę grę póki co, bo naprawdę mi się podobała. Zapraszam do komentowania oczywiście. Niedługo kolejne filmiki, Just Cause 2. Tak więc serdecznie zapraszam na ps3site.pl, gdzie jest recenzja Finala 13 i zapraszam na PS3site TV kanał na YouTubie. Dziękuję bardzo za uwagę.
Come on, Light. Maybe you should try something else.